Jeśli chodzi o gospodarkę
Tak jak wojsko do pilnowania
Ochrona do pilnowania wojska.
ochrony prywatnej ochrony.
<laughs> Gospodarka odpadami, tutaj jest opłaty związane z wprowadzeniem tak zwanej ustawy śmieciowej, planowana kwota wpływów 1 188 208. Planowana natomiast na pewno będzie tu nieściągalność. Już jak analizowałam sprawozdanie po trzecim kwartale, to mieliśmy ponad 70 tysięcy nieściągniętych opłat, zaległości z tego tytułu, także zaległości naprawdę są spore i tutaj też chciałabym, żeby Państwo zauważyli, że no nie jest to tak do końca, że to po prostu gmina obciąża mieszkańców kwotami, natomiast no, mamy nieściągalność, podejmujemy działalność egzekucyjną, natomiast no różnie to wygląda.
No właśnie. Tak. Ja tego nie obiecywałam. Że ludzie nie płacą. Ja tego nie obiecywałam.
I po prostu, no a z kolei po stronie wydatkowej musimy mieć zapewnioną kwotę na zapłatę za wywóz odpadów, bo umowę, w tej chwili mamy umowę podpisaną do listopada 2015 roku, więc pewnie w październiku przyszłego roku będzie nowy przetarg, bo no, nie opłaca się robić przetargów dużych. W tym roku na początku zrobiliśmy przetarg, gdzie staraliśmy się o wydłużony okres tak jakby obowiązywania umowy, ale wtedy automatycznie stawki idą tak drastycznie do góry, że po prostu nie zmieścilibyśmy się w tych opłatach, żeby ten system obsłużyć. Natomiast krótszy okres przetargu jednak powoduje, że firma pewnie ma mniejsze ryzyko jakieś i te stawki jednak oferuje na poziomie, który jesteśmy w stanie pokryć przy stawkach, które mamy w tej chwili
Tak. To zostało zrobione.
Ta ustawa śmieciowa zostaje
uchwalone.
Opłaty śmieciowe będą
dalej ta sama, czy...
To znaczy, no, mówimy na ten temat, mówimy, jeżeli prezydent podpisze tę nową, znowelizowaną ustawę śmieciową, która jest u niego na biurku, a akurat dzisiaj na ten temat rozmawiają w Tarnowie
zmniejszone, czy nie? Czy dopiero za rok?
Jacka byłem ale nie udało się dogadać.
i Urząd Skarbowy, to znaczy gmina podpisuje umowę z Urzędem Skarbowym o ściągalności tego, no to już będziemy mieli prosto sprawę, bo jeżeli ktoś ściągnie 70 tysięcy, to jest
Powiada, on zrobił swojego orzekenie nad nimi.
No właśnie, to
de facto możliwość obniżenia tych
To jest ich wina.
stawek za śmieci.
Taka jest prawda.
Na razie idziemy w tym
Ale tutaj
Do widzenia.
kierunku, że zostawiamy tak jak jest, a czekamy na ten.
musimy też być świadomi, że przejęcie czynności egzekucyjnych przez Urząd Skarbowy to też nie do końca doprowadzi do tego, że my to 70 tysięcy ściągniemy.
No właśnie, musimy zapłacić urzędowi.
Drodzy Państwo, my mamy tak w tej chwili przy podatkach. Przy podatkach od razu, to tu już nie trzeba żadnych porozumień podejmować, tylko egzekucję prowadzi Urząd Skarbowy. No a jest jak jest, widzą Państwo, no zaległości zamiast spadać to rosną też.
Bezpośrednio.
No jak ktoś ma po prostu, no jest niewypłacalny, to po prostu no nie ma z czego ściągnąć.
Wiemy.
No.
Także na pewno w 100% ściągalności tutaj nie osiągniemy, nie ma takiej możliwości.
Jeżeli mogę, chciałam właśnie to zaznaczyć, na przykład, bo teraz się płaci za wywóz śmieci, prawda, od mieszkańców, jeden na posesji jest osób, tak? Ale właściwie sytuacja jest taka, że i tak jest jeden pojemnik do wywozu śmieci, więc summa summarum płacimy za pojemnik. To nie jest istotne, czy mieszka 7 osób w rodzinie, czy mieszka 2 osoby, i tak jest na posesji jeden pojemnik, prawda? Więc wydaje mi się, że tak do końca nie jest to istotne.
Ale nie, bo oni zabierają wszystko, co im wystawi się.
Wszystko można w workach też trudno Mnożyć pojemniki, jak zawsze można.
Można w workach i oni zabierają wszystko.
To może tu też o to chodzi właśnie, że jak ktoś ma te zwiększone opłaty, to może też nie do końca właśnie.
To znaczy obowiązek jest, że wszystkie śmieci muszą zabrać.
Zabierają,
Nie ma, żeby coś zostało, jeżeli jest wystawione.
To jest ważone i później
tak. Wszystkie śmieci muszą zabrać. Także dodatkowo w umowie ma nawet dosyć tak skonstruowane, że wszystkie te wywozy wielkich gabarytów i to wszystko w tej cenie jest.
Ma zabrać.
Tak, tak. Tylko to w określonych terminach.
Ludzie o tym nie wiedzą. Ogólnie ludzie o tym nie wiedzą, że mogą wystawiać dużo, dużo worków.
Mogą.
Ale na pewno ludzie nie wiedzą o tym.
Nie wiedzą.
Od tego są sołtysi przecież, żeby
No to na zebraniach wiejskich.
Wysoko groblem można sobie zawieźć do tego, czy jest oczyszczalnia w soboty.
Też jest.
Po prostu albo
Merkuriusz może to dawać informację.
I opinowałem, że nawet jak ja miał więcej, to
Niech daje.
Bo też jest taka właśnie opinia, że w sumie
To jest bardzo istotne.
Wszystko muszą wziąć.
Ale było
to jak nie to wiem.
Ma znaczenia, czy jest
Oni mają obowiązek wziąć ile się wystawi, to niezależnie czy to w worku będzie takim czy innym, to musi być opisane, co to jest.
Ja nawet jeżeli ktoś by miał nawet dwa pojemniki i wystawia dwa, to też
No ale u nas łączy nas
W umowie jest,
jedność.
Mają do tego pojemnika.
Jeśli jesteśmy przy śmieciach, to nie widzę, chyba że przeoczyłem budowę tego punktu selektywnego odbioru. Czy to będzie budowane i kiedy? No bo to
To znaczy my, drodzy Państwo, mamy PSZOK, bo on jest obsługiwany przez MPGK. Także oni mają w umowie, w tej opłacie już mają zapewnić pracownika, który tam jest na tym miejscu w Zakrzowie i który po prostu to obsługuje. Natomiast no jeżeli nam zostanie pieniędzy, bo to tylko pod takim warunkiem, jeżeli zostanie pieniędzy z funkcjonowania tego systemu, to możemy coś po prostu ruszyć w tym temacie i na pewno to będzie trzeba zrobić w najbliższym czasie, bo
na pewno nas docisną. Jakiś termin nas będzie obowiązywał.
No w tej chwili posiłkujemy się w ten sposób i
Proszę?
Czyli w Zakrzowie
Tak, to możesz zawieźć.
W sobotę.
Soboty, nie? W sobotę.
Tak, tak.
No.
Do godziny 13.
Tam samemu można zawieźć, natomiast jeżeli spod domu, no to trzeba czekać, jakieś już terminy są, wiosna, jesień, są te wystawki takie, to wtedy spod domu zabierają.
Jak będą te wystawy.
A gdzie to jest?
Koło Przepompowni.
Za starym cmentarzem. To już jest Zakrzów.
Proszę?
Obwodnicą z Wojnicza zjechać w stronę tego Dębiny.
W sobotę do południowej godzina. Ile tam jest? 2-3 godziny czy w sobotę?
Chyba do 11 albo 13 godziny. Od 9 coś takiego.
Każdą sobotę. Trzeba się tam zorientować i...
W sobotę.
Warto by było też powiesić to na stronie gminy taką
Tak, bo to nie wiedzą, na pewno nie wiedzą o tym.
Wiem, że takie
Ja mam pytanie tutaj od strony, od strony praktycznej odpowiedzialny na przykład za, bo wiemy, że
Boję się, że to będzie
to narzuca.
Ale dobrze, ale skoro
Tam jest
Przemysłowe śmieci.
Już, momencik.
Budowlany jakiś też może.
Tak, gmina wszystko
Dobrze, proszę Państwa. Myślę, że sprawy organizacyjne,
Roman
Może spoza gminy, nie?
Tak, też.
Ale drugi Roman też.
Drugi Roman.
Chciałem dodać od strony praktycznej, tak, Odpowiedzialną za, na przykład przychodzimy, podpisujemy umowę, wiadomo tutaj u pani w urzędzie.
Osobę odpowiedzialną, tak?
Tak daję przykład, ja podpisuję.
Ale jaką umowę?
Śmieciową.
To jest pan Rafał Honkisz jest odpowiedzialny za całość.
Dlatego mówię, pytam dlatego, że wiele osób, mamy tutaj nieściągalność tego wkładu śmieci, ponieważ wiele osób nie otrzymało koszy. Więc ja to mam w miejscowości Solczyny, dwie osoby mi mówiły, że one już nie mają pół roku kosza, więc ja taki daję przykład, kto to sprawdza, czy te MPG się wywiązuje z tego obowiązku,
Więc trzeba Za to odpowiedzialny jest pan Honkisz, także trzeba do niego tutaj w referacie gospodarki komunalnej i zgłosić.
Dlatego osoba mówi, że ja nie będę płacił przez pół roku, bo nie mam kosza, a ktoś ze mnie ściąga pieniądze, a śmieci nie są złożone.
Tak.
W miejscowości Milówka też jest taka osoba.
To jest to samo, tak samo w Milówce wiemy, jest to samo i ludzie mieszkają w bardzo odległych rejonach i nie mają tam kosza.
Trzeba zgłaszać po prostu to do...
Sołtysom.
Ale na przykład w Milówce było zgłaszane kilka razy ten pan Opioła
Najlepiej do
Po prostu
zgłaszał, a do tej pory nie ma kosza, bo tam jest trudny dojazd.
jak gdyby urząd, musi
A
Oni nie chcą tam dojeżdżać.
Tak, a za śmieci
Zwłaszcza w zimie, kiedy jest śnieg.
No ale powinien wystawić do głównej drogi.
A MPG nie wiązuje się z tego obowiązku, się nie zawiera przez pół roku.
Ale to jak nie ma kosza, to co wystawi do urzędu?
Albo nie przyjął.
Kilka razy zgłaszał
Albo może nie przyjął.
Albo nie przyjął, żeby nie wystawiać.
Nie, przyjął.
No to jak?
Prawda?
O, ja znam taką rodzinę, która
Szanowni Państwo, przejdźmy trochę
Na stronie gminy, tak?
nie podjeżdżają do nich, a nie chcą ciągnąć kosza.
dalej, dobrze? Słuchajcie, bo to wiemy tutaj o śmieciach, zawsze będą pytania, zawsze się coś pojawi, jakiś problem, bo tu wiem, że ktoś albo nie ma, albo ktoś nie odwozi i tak dalej, więc to są sprawy, myślę, Państwo wiecie, że zajmuje się tym pan Rafał Honkisz i jeżeli są takie sygnały, tak jak Roman mówi, czy tutaj pani, to jak najbardziej myślę, że podejść, wyjaśnić, w czym jest rzecz Nawet podać osoby tam personalnie, od których nie są odbierane te śmieci. Myślę, że to jest sprawa do wyjaśnienia. Proszę bardzo.
Jeśli chodzi o rozdział 919, wpływy i wydatki związane z gromadzeniem środków z opłat i kar za korzystanie ze środowiska, kwota 35 tysięcy i ta kwota też jest przeznaczona głównie na wywóz azbestu. Rozdział 995, pozostała działalność i tutaj mamy dotacja planowana do otrzymania na plac zabaw w Parku Miejskim. Inwestycja zrealizowana w tym roku, w miesiącu grudniu musimy złożyć wniosek o płatność. Mam nadzieję, że te pieniążki wpłyną w przyszłym roku. To jest kwota 274 528 zł już po przetargu, bo w umowie było 363 tysiące, natomiast koszty tego wykonania placu zabaw spadły, więc już po przetargach, po przeliczeniu jest to kwota 274 528 zł. Jeśli chodzi o dział 921 Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego, rozdział 921.05, tutaj też planujemy dotację, którą otrzymamy za remont świetlicy wiejskiej w Izbie oraz na modernizację budynku kina Wawel w Wojniczu, też inwestycje zrealizowane w tym roku i będziemy dotacja, ona zawsze przychodzi, bo to jest w formie refundacji, przychodzi z opóźnieniem, w związku z tym 100 160 zł planujemy uzyskać w roku 2015. I teraz będzie na pewno część budżetu, która Państwa bardziej interesuje, sprawa wydatkowa.
A przychody nas też interesują.